Bo nasz program jest zupełnie inny niż program PiSu. My wierzymy, że dobrobyt bierze się z pracy, oszczędności, z przedsiębiorczości. A oni wierzą, że pieniądze, dobrobyt bierzą się z druku, z zasiłku czy z długu. Świat tak nie wygląda. Gdyby świat tak wyglądał, że można sobie wydrukować dowolnie dużo pieniędzy, następnie rozrzucić z helikoptera, to wszyscy by tak robili. O, tak by to wyglądało.
Pierdyliardy!
Byłby program Pierdyliard Plus!
Pierdyliard plus!
Pierdyliardy złotych dla każdego! Drukujmy pieniądze i rozrzucajmy z helikoptera! Pierdyliardy dla lewaków! Bierzcie, lewaki, te pieniądze z nieba! Cieszcie się! To dla was! Zbierajcie, lewaki, te pierdyliardy! Drukujmy pieniądze, co się może nie udać! W Wenezueli tak robili. Kwota minimalnego wynagrodzenia w Wenezueli to już 13 milionów boliwarów. Da się, tylko trzeba chcieć. U nas na razie w przyszłym roku będzie 4300, ale już Morawiecki zapowiadał, że będzie 10 tysięcy. I przekonany jestem, że będzie, bo je wydrukują. Co, bogatsi jesteście? Bo pisowcy i lewaki wierzą, że dobrobyt bierze się z drukowania pieniędzy. A my w to absolutnie nie wierzymy. Dlatego nie ma między nami miejsca na porozumienie, bo nasze programy się absolutnie nie spinają. Wierzymy w zupełnie coś innego. Wierzymy w to my, żeby Polska była bogata bogactwem swoich obywateli. Bo ludzie zamożni, którzy zawdzięczają swój majątek pracy swoich własnych rąk, są ludźmi niezależnymi, których się nie da przekupić na etapie kampanii wyborczej, których się nie da zastraszyć, których się nie da do czegoś zmusić, bo są wolni i niezależni, sami sobie zawdzięczają swój dobrobyt. A oni chcą, żeby każdy wisiał na jakimś zasiłku, na jakiejś dotacji, na jakiejś pomocy polityka czy urzędnika, żeby błagał o tą pomoc, żeby dało się go przekupić czy zmusić potem do czegoś. Nie chcemy czegoś takiego. Chcemy, żebyście wy, jak tu stoicie, zaradni, młodzi, przedsiębiorczy, mieli możliwość zarobienia na swoje własne życie, żebyście samemu sobie zawdzięczali swój poziom życia, a nie komuś innemu.